Przygotowywane są na październikową konferencję tematy bardzo istotne moim zdaniem, dlatego że na przykład dotyczą przygotowania instytucji finansowych na zmiany demograficzne, jakie w naszym społeczeństwie następują, czy właśnie banki, ubezpieczyciele mają określoną ofertę związaną z długoterminowym oszczędzaniem, z ubezpieczeniami zdrowotnymi, czy też na przykład kwestie właśnie dostosowania instytucji finansowych do klienta, który już jest klientem wymagającym ze względu na wiek. No i na przykład też zapraszam serdecznie, ponieważ będzie też taka debata najprawdopodobniej, w której będą uczestniczyli prezesi instytucji finansowych, taka debata właśnie prezesów, gdzie będzie się mówiło na temat rywalizacji czy współpracy pomiędzy bankami a ubezpieczycielami, czyli nie tylko w kontekście bancassurance, ale także w kontekście wyzwań, jakie są współcześnie właśnie wobec tych instytucji, tak? Jakie nowe formy współpracy, gdzie ta działalność się na tyle zazębia, żeby oferta była jakaś, miała charakter wspólny czy zintegrowany dla klientów, gdzie właśnie jest ta ochrona klienta, żeby nie było na przykład przejawów jakiegoś missellingu ze strony pośredników czy finansowych. No i to, co moim zdaniem też jest istotne w dzisiejszych kwestiach, a mianowicie tematyka ubezpieczeń wobec zmian klimatycznych. Czyli wszyscy dostrzegamy problemy klimatyczne, a to susza, a to prawda, jakieś zjawiska atmosferyczne. To są tematy bardzo trudne, ale nie można ich uniknąć. Trzeba po prostu się z tym w jakiś sposób przygotować na to, ponieważ tych zjawisk jest najwięcej. Wydaje mi się, że jest wiele ciekawych tematów, również ubezpieczenia zdrowotne, każdego to interesuje, więc tym bardziej zapraszam na tę konferencję. Będzie bardzo ciekawa i postaramy się, żeby byli ciekawi przedstawiciele różnych instytucji finansowych tych ubezpieczeń.